Nie możesz smakować pokarmu, co do którego nie masz pewności, że to jest zdrowy pokarm, że on cię nie zatruje i nie zabije. Pierwsza i fundamentalna rzecz, która jest potrzebna do tego, żeby smakować rzeczywistość, smakować życie, to ufność. O co chodzi z tą ufnością? Zaufanie, że pokarm, który chcesz smakować, jest zdrowy. Jest to właściwie najbardziej abstrakcyjna z tych trzech refleksji, które mam dla Was, a jednocześnie najbardziej fundamentalna. I w zaufaniu do życia, zaufaniu do rzeczywistości nie chodzi o to, żeby zostawić na parkingu otwarty samochód z kluczykami w stacyjce, tylko chodzi o to, żeby mieć przekonanie, że to, co cię spotyka, to, czego doświadczasz, że jest zanurzone w Bogu. Pismo mówi, że cała ziemia jest pełna Bożej chwały. A jak często my żyjemy myśląc tak, że tej chwały trzeba szukać, że ona się zdarza tylko co jakiś czas, że się zdarza tylko nielicznym. Żyjemy jakby, tak jak Krzywocz mówi, tej chwały było nakapane kilka kropel, podczas gdy cała rzeczywistość jest pełna tej chwały. Uświadomienie sobie tego i przyjęcie tej prawdy sprawia, że chcesz smakować swoją codzienność, bo jeśli znasz trochę Boga, zacząłeś z Nim relację, wiesz, jaki On jest, wiesz, czego możesz się po Nim spodziewać. Wtedy smakowanie tego tu i teraz staje się ekscytujące. Jednocześnie odchodzi gdzieś taki lęk o przyszłość, o to, co się wydarzy, bo wiesz, że choćby to było trudne, choćby przyszły na ciebie trudne doświadczenia, które są nieuniknione prędzej czy później w życiu każdego człowieka, to wiesz, że to będzie zanurzone w Bogu. Że nawet jeśli to będzie trudne, to będzie to dobry i zdrowy pokarm. Co o tym myślicie? Napiszcie w komentarzach albo coś takiego.